Ale mimo wszystko nie tak miało być. To miało być zwycięstwo już w pierwszej turze. Miny liderów Platformy mówiły same za siebie. Oficjalnie nie wypadało się jeszcze do tego przyznać.
Znakomity wynik. Słyszałem wiele takich pesymistycznych prognoz, a się okazało, że to jest bardzo silny kandydat.
Kandydat PO okazał się jednak za słaby, by już teraz pokonać swojego najsilniejszego rywala.
To jest niezły wynik, ale byłby inny wynik ogólny, gdyby Polacy poszli do urn w 80%.
Ale nie poszli, a to był wynik ze wstępnych sondaży, które ostatecznie okazały się na wyrost dla kandydata Platformy Obywatelskiej.
Mamy wynik gorszy niż myśleliśmy, sytuację wyjściową bardzo trudną. PiS, można powiedzieć, zrobił wszystko, co można było z punktu widzenia PiSu zrobić w tej fazie.
Kandydat PO najwyraźniej zrobił za mało, choć wzorem rywala także wizytował tereny zalane wielką wodą. Nie pomogło mu też poparcie Włodzimierza Cimoszewicza.
Walczyć do końca.
A wczoraj dobrą minę do złej gry robiła także jego małżonka.
Czy ktoś ma lepszy wynik od mojego męża?
Dziękuję wszystkim i proszę o jeszcze więcej.
W sztabie kandydata PiSu euforia. Wstępne wyniki przerosły oczekiwania.
Jest bardzo dobrze, albo bardzo, bardzo dobrze, albo jeszcze lepiej, ale poczekajmy, który z wyników się sprawdzi.
I sprawdził się ten najkorzystniejszy dla kandydata PiSu.
Musimy zwyciężyć, zwyciężyć dla naszej ojczyzny, dla Polski.
Według danych z ponad 94% obwodów Bronisław Komorowski dostał 41% głosów, a Jarosław Kaczyński prawie 37%.
Grozi Polsce recydywa pisowska, recydywa czwartej RP, grozi nam prezydent Jarosław Kaczyński.
Kampania Jarosława Kaczyńskiego miała znacznie większą dynamikę.
Kandydat PiSu idzie za ciosem. Dziś po południu spotka się z mieszkańcami Szczecina.
Będąc ciągle w tyle, na ostatniej prostej wyprzedzi i wygra.
Wczoraj wspierała go też Marta Kaczyńska, córka tragicznie zmarłego brata bliźniaka. A Bronisława Komorowskiego dziś wsparli sportowcy, znani sportowcy.
To nie ma być wojna, to ma być po prostu walka. Ja myślę, że dojdzie do ciekawych debat, w tym przed drugą turą.
Była mowa o debacie 1 na 1, to jest szersza rozmowa, ale ta debata jest potrzebna.
Oby na rozmowie się tylko nie zakończyło. Beata Lubecka, Wydarzenia.